Dzień dobry, dzień dobry, Sandra Sałaban, z nami jest Dawid Ambro. Cześć, Ambro.
Cześć, Sandra.
E, rozmawialiśmy wczoraj, obiecałeś, że będzie to twoja wygrana, tak jak obiecałeś, wygrałeś błyskawicznie. Powiedz, jak smakuje zwycięstwo?
Yy, zwycięstwo smakuje bardzo dobrze. Oczywiście czekałem na to zwycięstwo. Yy, no i złapałaś mnie dzisiaj bez koszulki, bo wczoraj chciałeś, żebym ją zdjął. Widzisz, dzisiaj <laughs> przyszedłem bez.
Miało być na poważnie.
Dobra.
Dobra, powiedz, czy cios miał w ogóle jakiekolwiek z tobą szanse?
Jakiekolwiek miał, aczkolwiek jak było widać, no ta walka potoczyła się po mojej myśli, taki był plan, plan został wykonany, moja wygrana.
Przygotowywałeś się jeszcze dzisiaj rano do tej walki?
Yy, tak, oczywiście, cały dzień się przygotowywałem mentalnie do tej walki.
Czyli nie było odpoczynku ani chillu dzisiaj?
Yy, no ten właśnie odpoczynek to właśnie jest to przygotowanie do walki, to było mentalne przygotowanie do walki.
Okej, czyli w taki sposób odpoczywasz również, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra, co dalej? Jaki plan?
No poczekam na Hecmana, zobaczymy, czy będzie w stanie wyjść tego wieczoru ze mną do klatki. Jeżeli nie, no to zrozumiem to i, i poczekam na niego na drugą galę.
Jeżeli nie ten zawodnik, to może jakiś inny.
No myślę, że tu mamy coś do, do wyjaśnienia sobie, yy, więc chyba raczej on.
A jeżeli on nie przyjmie, to co, poddajesz się? Nie będziesz nikogo?
Z tego co wiem, to już przyjął. Tylko yy, kwestia, czy, czy dzisiaj, co jest tak szczerze mało prawdopodobne, bo, bo on swoją wagą może mieć ciężko po prostu z wydolnością, żeby wyjść do dwóch walk, więc będzie to e, zapewne na drugiej gali.
Czy jesteś w stu procentach z siebie dzisiaj zadowolony, czy zauważyłeś jakieś niedociągnięcia?
Nie, dzisiaj z siebie jestem zadowolony, plan został wykonany, e, zawalczyłem bezpiecznie dla siebie, e, no i wygrana.
Na którą walkę dzisiaj czekasz?
Na którą walkę dzisiaj czekam? E, no dużo jest ciekawych walk. Jestem ciekaw na przykład walki bardzo Alana z dwoma, bo, bo, bo czegoś takiego jeszcze nie widziałem, więc e, na to czekam chociażby z bardzo dużej ciekawości, jak to się potoczy, jak to będzie wyglądało.
A ty byś przyjął taką walkę z dwoma zawodnikami?
Tak, z dwoma zawodnikami bym przyjął.
To może powiesz mi, z którymi i my coś tutaj e, spróbujemy zainicjować.
Mhm. Ale nie mam żadnych konkretnych na myśli, także, także nie wiem.
Musisz pomyśleć głębiej.
Dobrze, pomyślę.
Ja mówię, że musisz pomyśleć głębiej. Powiedz, jaki masz e, plan na dzisiejszy wieczór.
<laughs> Dzisiaj będę odpoczywał, świętował wygraną. No i to jest mój plan.
E, wybierasz się na after?
Tak, oczywiście.
To jest również forma odpoczynku, rozumiem, tak?
Tak, to jest chill out.
Dobra. E, który to twój puchar, Dawidku? Już.
Piąty. Piąty.
Masz jakieś specjalne miejsce w domu, w mieszkaniu, gdzie...
Stoją u mnie koło telewizora. W takim widocznym miejscu, że jak zawsze sobie robię śniadanie, to na nie patrzę.
Jasne. Ile jeszcze planujesz w przyszłości? Sporo. Ile w ogóle planujesz lat ciągnąć swoją karierę jako sportowiec?
Sportowcem to ja nigdy nie byłem.
A ile...
No jak byś siebie nazwał?
Chłopakiem, który gdzieś tam y, pokazał się w, tele, w telewizji, pojawi, pojawiły się freak fighty, dostał propozycję y, i poszedł w stronę sportu. O, tak o.
Dawid, bo z tego co się ori...
Sport teraz towarzyszy mi w życiu y, i tak zakorzenił się, więc myślę, że będzie to, będzie to trwało. No, ciężko teraz będzie mi zmienić nawyki, żeby całkowicie odciąć się od sportu. Y, nawet jakbym zajął, zajął się czymś innym i znalazł sobie takie y, zajęcie, które będzie wymagało ode mnie odstawienia tych treningów y, i przygotowań do walki, poświęcenia się y, temu.
Jasne, Dawid, bo z tego co pamiętam, to brałeś udział w programie telewizyjnym, tak? Zgadza się?
Dokładnie tak, Weks na plaży.
Powiedz proszę, czy powróciłbyś do takiego programu, gdybyś dostał propozycję?
Nie, już, już nie, już teraz jestem trochę bardziej dojrzały, starszy. Nie wróciłbym do programów. Wtedy byłem nastolatkiem, miałem dwadzieścia parę lat, zabawa była mi w głowie, więc tamten przeżyłem naprawdę fajnie.
Czy e, poleciłbyś e, brać udział młodym ludziom w takich programach telewizyjnych?
Czy poleciłbym brać udział? Wiesz co, no... Tak, przynajmniej w takim jak ja brałem udział. Jak na plaży były to super wakacje w ciepłych krajach, w pięknym miejscu, super zorganizowane. To były najlepsze wakacje, jakie byłem w, na jakich byłem w życiu.
Także polecamy z Dawidem. Dzięki, Dawid, za rozmowę. <laughs>